Lego za czterysta pięćdziesiąt złotych leży w pudełku. Puzzle w kącie. Farby, kredki, plastelina nieużywane. Piłka, kurz, tablet w rękach. Cały dzień. Próbowałam wszystkiego. Wszystkiego. Limity czasowe, codzienne awantury, zabieranie tabletu, histeria, płacz, manipulacje. Drogie zabawki, zbudował raz, koniec. Zajęcia pozalekcyjne, po powrocie z powrotem do ekranu. Wydałam dwa tysiące złotych. Zero efektu. Wiesz dlaczego? Bo wszystkie te rzeczy walczyły z tabletem, a tablet daje efekt w pół sekundy. Lego wymaga trzydziestu minut. Mózg dziecka wybierze szybką nagrodę. Zawsze. Aż znalazłam Bibrix. Magnetyczne klocki. Minecraft fizyczny. Ale magia jest w magnesach. Snap. Pół sekundy. Instant efekt. Jak tablet. Ale zamiast ekranu budowanie. Zamiast scrollowania kreacja. Położyłam na stole. Nie mówiłam nic. Pięć minut później budował. Godzinę później nadal budował. Trzy godziny później tablet leżał obok. Zapomniał. To było cztery miesiące temu. Dzisiaj Bibrix codziennie. Tablet maksymalnie pół godziny. To nie jest kolejna zabawka, która wyląduje w pudełku. To jedyna zabawka, która może konkurować z tabletem, bo daje to samo, ale lepiej. tysiąc dwieście czterdzieści siedem rodziców. Średnio trzy godziny dziennie bez tabletu. Jeśli nie zadziała w trzydzieści dni, zwracasz. Bez pytań, ale już wiesz, że zadziała. Bo widziałaś to przed chwilą.